Ja pierdzielę. No. No nie, no źle mi się klikło. Dobra, tego przed chwilą nie było, nic się nie stało. Ja was witam serdecznie. SzczurPL. Dawno mnie, dobra, może bez przesady, niedawno mnie nie było, ale niedawno nie było FNAFa. No więc macie FNAFa. No. Tak. <clears throat> Co ja jeszcze czym tu się używało latarki? Czym tu się latarki używało, no? Ej, serio, czym tu się latarki używało? No dobra. Cyrtylem. To sobie nakręcamy i gramy dalej, po prostu. Ach, dawno nie grałem. No, także czwarta noc. Myślałem szczerze, że trzecia. Nie spodziewałem się czwartej. No. No co to ma być? A mangle. Co to jest? A ktoś jest w kuchni? Czy to nie ta wersja? No halo! Spamming! Co mi powiecie, kochani widzowie, którzy tak tego nie oglądają, ale co mi tam? Co ciekawego mi możecie powiedzieć? Jak tam w szkołach? Kto mnie tu niby kampi w krzakach? Jakieś pałęcje wleciały, bo u mnie i to z angielskiego. Mój ukochany przedmiot. Nienawidzę. No kurde. Ale tak się nie robi. Tak się nie robi. Tak nie wolno. Serio? Nic? Nie? Mungle. What? Why there is no one here? A, maskę miałem założyć, dobra. Pomyliło mi się, dobra. Przy nim trzeba założyć maskę. No na razie nic się nie dzieje ciekawego.
Tylko mam spam z każdej możliwej strony. Dobra, nic. Tutaj też. A moglibyście mi łaskawie? Dziękuję. Coś mi się wydaje, że może mi nie starczyć baterii. Ale to tak tylko mi się wydaje. Jest przeczucie takie. No, tam przeczucia nie są jakieś ważne. Już bym zrobił błąd, kliknąłem latarkę, a nie maskę, ale dobrze, spokojnie, to jest tylko gra. Głupia, useless, śmierdząca gra. Okej. Przepraszam, jeśli obraziłem. Nie chciałem. No kur... Tak się nie robi. Udało mi się? Nice. Myślałem, że za późno to zrobiłem, ale udało mi się. Że jestem zarąbisty. Ja pierdzielę! Jednak nie jestem zarąbisty. Dobrze. Kontynuujemy dalej. Zobaczymy, co da się zrobić. Na razie spokój. Niczego nie spodziewający się stróż nocny spokojnie siedział i rozglądał się po kamerach Pizzaplexu. Nakręcając pozytywkę automatycznie stwierdził, że co się stało. Znaczy on tak nie stwierdził, ale co się stało? Okej. Chyba nie za dużo się stanęło. Freddy, dasz mi szczęście. No i teraz mam szczęście. Do końca życia szczęście. Fajne pluszaczki, jakieś zabaweczki, jakiś marionet śmierdzący. Bez sensu wykorzystywane światło. I cisza. Głęboka cisza. Zapytacie mnie, jak cisza może być głęboka? Nie mam pojęcia. Poetą nie jestem, mimo że jestem na humanie. Oceny z polskiego to 2+ i 3. I 5. Ale to 5 z aktywności, zresztą w pracy z pracy w grupie, także Można by powiedzieć, że dostałem piątkę za rysowanie i tak kiczowatego rysunku swoją drogą, więc... Ale co was to obchodzi niby? Powiecie mi. Nie wiem. Tak se mówię, żeby cokolwiek mówić. Dobra, miałem problem pewien. Kurna! Super, pewnie. Walizka niesprzątnięta, oczywiście. Ostatnio próbowałem się zdenerwowałem. Musi przyjść mama i narzekać na to, że walizki nie sprzątnąłem, zadania nie wykonałem. No nie, no tylko nie to, no. Że świat się zawali, bo walizki nie sprzątnąłem. I zupełnym przypadkiem już drugi raz mi wchodzi akurat wtedy, kiedy nagrywam. W sumie ona nigdy mi praktycznie nie wchodzi do pokoju. Tylko akurat wtedy, kiedy nagrywam. Dobra, trzeba się uspokoić. Na spokojnie. Trzeba to wykierować. Chyba mam już nawet pomysł na tytuł filmu. Tylko muszę zobaczyć, jak zginę tej nocy. No chyba, że wygram. To będzie fajnie, ale wątpię, że wygram. Szybciej. Czego mnie tu tak dzwoni? Dosłownie nikogo tu nie ma. Co wy ode mnie chcecie? Aha. Spamming światła. Dobra. Myślę, że zadziałało. Balon boy. Ty śmieciu. Życie jest ciężkie.
Idź mi stąd. Dzięki. Ciebie zespamujemy. Taktyka jest prosta, no kolego. Co mi tam wchodzi do wentów? Mangle, okej. Na razie nie ma Spring Bonnie chyba i Spring Chica, tak to się... <sighs> Wykrakałem chyba tak troszkę. Dziadu. Ale mi się tu nie waż podchodzić. Dobra, on se tu po prostu stoi. I on niech se po prostu stoi. Okej, czyli po prostu wszystkich w wentach trzeba maską zbywać. No fajnie. Foxy, get out. Czy tam get lost. Whatever. Po prostu, żeby cię tu nie było. Czemu te krzywe ryje cały czas się tu pokazują, no. Wiedziałem, że ona tu jest, ale założyłem maskę w odpowiednim czasie, prawda? Dziękuję. No, teraz to się spóźniłem chyba. Zabij się. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Moja psychika nie jest na tyle silna, aby kontynuować granie w tą grę więcej niż 3 próby. No i do następnego. Cześć.